Kto to jest?
A to nie jest ta Załęcka?
No, znaczy tak się nie...
Sa Sa Sandra? O.
Słuchajcie, jak oceniacie ją od zera do dziesięciu?
Nie oceniamy.
Mm. Nie oceniamy, nie, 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 nie.
Czemu?
Nie, nie, nie.
No lepiej nie, lepiej nie.
Nie, nie.
Czyli jakbyście byli z jakąś dziewczyną, to przeszkadzałoby wam jakoś bardzo, że prowadzi ona tutaj takie treści na niebieskiej platformie pewnej?
No. Trochę, no.
To jest y, Wayne.
Wayne, dokładnie tak.
Wayne, no, no, no.
Powiedzielibyście, że aktualnie w podziemiu jest on najlepszym graczem takim? To kto tam?
Może nie najlepszym, ale dobrym, nawet bardzo dobrym.
Okej, to kto tam jest lepszy?
W podziemiu myślę, że młody West chyba.
Młody West, no, młody West. O, Dzigi, Dzigi!
Dzigi!
A panowie, jeśli chodzi o Jigiego, jakaś najlepsza historia, która wam przychodzi do głowy?
No, Lewiatan, Lewiatan.
No Lewiatan, Lewiatan.
Lewiatan, okej.
Yy, nie, nie mam pojęcia też.
Nie mam pojęcia.
Myślę, że gdzieś tam znajdziecie w głowie.
Nie wiem, nie mam pojęcia, serio nie mam.
Panowie, mam taką koszulkę reprezentacji Francji, jest cena regularna to dwieście dziewięćdziesiąt złotych, natomiast była ona przeceniona na naszej aplikacji Hajpi. Jeśli zgadniecie jej cenę po przecenie, która była dostępna u nas w aplikacji, wasz margines będą to dwadzieścia złotych, no to trafia ona do was.
To dwadzieścia może?
Kosztowała dokładnie sto osiemnaście złotych, więc proszę.
O.
<laughs> Koszuleczka dla was, panowie. Jak ją podzielicie?
Dobra, dzięki wielkie. Nie wiem, nie mam pojęcia, sprzeda się.
Jakoś się podzielimy.